Cześć, witam serdecznie. W dniu dzisiejszym przedstawić chciałem, jak wykonać dłutowanie w takich właśnie przekładkach do rębaka dwuwałowego, który robię we własnym zakresie. Tutaj potrzebny jest wpust na rowek, na klin, żeby te przekładki nie obracały się, tak? To ma być coś takiego, to jest narysowane od frezu flamastrem, żeby wiedzieć mniej więcej pozycję, w jakiej to ustawić. Prowizorycznie mam taki sprzęt do zamocowania, bo dlaczego tak, a nie na profesjonalnym sprzęcie. Zakupiłem kiedyś sobie taki zestaw płytek montażowych, dociskowych, no i okazuje się, że otworzyłem go, a to jest w ogóle M14, nie do tej maszyny. 58 elementów, ale tutaj nie ten skok, nie ta średnica szpilek, tak, tych nakrętek do rowków teowych. Tu jest potrzebny do tej maszyny M10. No i nie wiem, jak to się stało. Ja to kupiłem, położyłem, nawet nie zwróciłem uwagi. Teraz chciałem to użyć, no i leży tyle czasu i <laughs> mina. Trzeba było drugi zestaw zamówić, bo jest M8, M10, tutaj te śruby. Tu dziesiątka wchodzi bez problemu, ale przy pakiecie dla tokarko-frezarki AT300-5 tutaj nie wejdzie do rowka teowego M12, bo to już jest inna średnica tego. Także M10 szpilka jest dedykowana dla tego typu maszyny. Także dopiero przyjdzie we wtorek, zamówiłem drugi zestaw. To mogę odsprzedać, jakby ktoś chciał, był zainteresowany, to napisać w komentarzu. Wystawię to na aukcji. Taki zestaw za 300 mogę odsprzedać. To nówka sztuka, nawet ani razu nie użyte. Jakby ktoś miał taką maszynę, to nie ma problemu. Napiszcie w komentarzu. O co tutaj chodzi? To jest takie dłuto z nożem. To jest wpust 8 mm. No i mam tutaj zamocowane takiej tulei metalowej. Podstawka, wiadomo, żeby z wysokości zjechać. Tu jest zablokowana wiertarka. Muszę tutaj trzymać Rączkę od suportu, żeby mi nie odjeżdżał. No i co? I lecimy. Od czasu do czasu trzeba dać smarowidła. Zobaczcie, jak pięknie idzie. Tutaj mam ten znacznik flamastrem. Nie wiem, czy to będzie widać. Jestem już w połowie praktycznie, bo ja to sobie zacząłem wcześniej. Mówię, nakręcę coś, żebyście widzieli, jak to się robi. W takich domowych warunkach, bez ekstra dłutownicy za grube pieniądze. Jest to możliwe do wykonania. Co prawda w aluminium tylko, bo w stali to jest udręka na takim czymś. Też by zrobił, ale by musiał tutaj tą dłuższą rączkę, to męczenie maszyny jest. Tu po dwie setki trzeba przybierać, przekręcając tutaj zgodnie z ruchem wskazówek zegara, tak, że przesuwamy się w tamtą stronę i dzięki temu następuje proces skrawania. O, teraz za dużo przebrałem na raz. Nie da się tego tak precyzyjnie ustawić, bo jak ja tutaj muszę dosyć dużej siły używać. Jak na raz tak wjadę z 300 i trzeba kilka razy przejechać, żeby zebrało, już się klinuje. Trzeba dać trochę smarowidła. Zawsze to lżej idzie. Są też takie listwy zębate do dłutowania właśnie pod kliny, ale to cena zaporowa takich zestawów u nas nie ma za bardzo tego, trzeba gdzieś z Ali zamawiać na jedną robotę. Może kiedyś zobaczymy, że na prasie ciśniemy. Specjalne tuleje do średnicy otworu dostosowane, tak. Dwa przejazdy jest taki rowek pod wpust zrobiony bez jakiegoś wysiłku. W takich domowych warunkach też się da. Jest zabawy trochę z tym. Można przyspieszyć.
Chyba wystarczy. Prosto jest, krzywo jest. I widzicie, tu jest problem tego typu, że wrzeciono wiertarki potrafi się przesunąć minimalnie i już się robi bigos. Trzeba się kontrolować, żeby to wyrównać. Co prawda tutaj jest dosyć duży opór, ale potrafi ten otwór zejść. Pod kątem jest. Wtedy nie będzie wchodził idealnie na klin. Trzeba pilnikiem poprawiać. Chyba będzie już. To zdemontujemy, zobaczymy, jak to wyszło. To jest blacha, jedna blacha sakierki, tak? Nie chciało mi się nic wiercić. Mnie na szybkiego trzeba złapać tak, żeby zrobić robotę, nie tam. Tym bardziej, że to jest tylko 10 przekładek. Otwór zrobiony, jest trochę krzywo. Nie wchodzi za ciasno. Trzeba jeszcze skorygować. Tutaj widzicie, mam taką tuleję, na niej się wspiera, że mamy poza ostrzem. Nie przeszkadza to w niczym. Montaż tego też nie będzie jakiś skomplikowany. Z powrotem już mamy wydłutowane troszeczkę, to nam to ustali. Zakręcamy. Tego takie płytki dociskowe robią robotę, super sprawa to jest. W takim badziewiu to na jedną robotę może być. Ale czasami potrzeba coś profesjonalnie zrobić. Bardziej, że tu już wcześniej kupiłem, a tu taka mina. I co teraz? Jest minimalnie w tą. Trzeba podjechać troszeczkę do przodu. No, coś koło tego. Tutaj musimy trzymać, żeby nie odjeżdżał suport. Powinno być. Tak mi się wydaje. Jak nie, to już resztę chyba pilnikiem dojadę. Nie będę męczył. Cyk. Teraz w drugą stronę przesadziłem.
Jednak trzeba pilnik użyć. Nie jest to idealnie ofrezowany ten nóż, naostrzony, tak? On nie robi tak, jakbyśmy chcieli igłę. Minimalnie jakieś tam niedoskonałości są, ale tyle to już jest bajka. Pilnikiem to podebrać. Myślałem, żeby to frezować, tak, ale po prostu zejdzie też otwór, rozbije się, tak, bo to frez nie jest taki precyzyjny. Parę ruchów pilnikiem, cyk i mamy przekładeczkę zrobioną. Pasuje pasownie, nie ma żadnych luzów. Także to jest możliwe do wykonania w warunkach domowych. I zostaje ostatnia sztuka. Tutaj już mam natrasowane, jak będę to wiercił. Czekam właśnie na te płytki dociskowe. Muszę to pospawać razem, żeby przewiercić obydwie te płyty, te płaskowniki. 15 mm grubości na 150 wysokość. Zjechałem tym na dół, żeby ostrza były troszeczkę niżej, bo na górze trzeba będzie jeszcze jakiś lej zrobić, żeby to było bezpieczne. Co, zostaje ostatnie koło. Tutaj mam wałek 45 do tych przekładek tutaj, żeby ustaliło nam pozycję frezów, tak, łożyska nam docisną do korpusu. Jeszcze zrobię takie śruby imbusowe, żeby dokręcić tak, żeby to się stabilnie trzymało, żeby się nie przesuwały te wszystkie frezy i przekładki. Zostaną jeszcze tylko te koła do wydłutowania, ale to mówię, spróbuję to wyfrezować. Mamy tutaj te koło szerokie, dużo roboty przy tym jest. Taka maszyna nie da rady. Myślę, że przydatny materiał. Można na takiej tokarko-frezarce zrobić sobie właśnie dłutowanie. Tu jest gotowy nóż kupiony. W zestawie mamy takie ostrza. Dużo to nie kosztuje. Mamy To jest chyba szóstka i piątka. Tak, to ręcznie widać, że to robione, ostrzone. Wkładamy tutaj, imbusikiem się dokręca i co? Jak będzie coś ciekawego do nagrania, to wrzucimy z dalszego etapu. Na dziś to wszystko. Dzięki za uwagę. Cześć, pozdrawiam.